Święta to bardzo ważny i fajny czas. Szczególnie jak się ma czas na granie w gierki, więc dzisiaj pogadamy o grach, które kojarzą nam się ze świętami, bo są tam święta, albo i nie ma tam świąt, ale się kojarzą nam ze świętami, więc to jest taki film.
Albo po prostu graliśmy w nie w święta.
Tak, też tak bywało. Chociaż to akurat byłby bardzo szeroki zakres, więc trochę go ograniczmy jednak, wiesz, Oskar?
Oj tak. Mhm.
Tak bardziej do gier, które... Zobaczycie! Zapraszamy! Zacznijmy od tego, że na wielu takich grach, różnych grach online, bo grach online, pojawiają się często jakieś takie dodatkowe etapy czy momenty, wiecie, w których po prostu pokazywane są święta.
Grach online? Uuu.
Na przykład dobrze pamiętam, jak w Skyrimie w pewnych dniach roku pojawiają się właśnie dekoracje świąteczne, które później moderzy jeszcze bardziej podkręcają. A to no, teraz jedyny taki właśnie główny przykład, który mi się najbardziej kojarzy, bo spędzałem faktycznie sporo czasu swojego w święta w grze online, to było GTA Online.
Jeszcze powiedz, że widziałeś tą grę w telewizji.
Tak, w telewizji gry ją widziałem, tak, dokładnie.
W telewizji gry.
Więc GTA Online dodawało dużo śniegu i ten śnieg dodawał różnych urozmaiceń rozgrywki pod względem fizyki, to znaczy można było się bardziej rozwalić, co na początku było dość takie cute, było całkiem takie spoko, wiecie, bo fajnie, a z biegiem czasu można było się łatwo rozwalić i to już było takie
Jak w prawdziwości. Zima zaskoczyła Los Santosowych drogowców.
drogowców. Tak, tylko wiesz, jaki jest problem? Wydaje mi się, że w Los Angeles nie ma za bardzo śniegu. A jeśli jest, to naprawdę bardzo rzadko.
Nie. Serio? Niemożliwe. Ja myślę, że jest.
No dobra, to skoro tak mówisz, to teraz twój przykład, Oskar.
No to jeśli chodzi o przykłady, w sumie ja teraz sobie przypomniałem, wczoraj o tym gadaliśmy z Ulą, bo ona jest bardziej ligowa niż ja, ale przecież w Lidze Legend również są zimowe mapy.
No.
I również są jakieś elementy zimowe, chociaż ja akurat aż tak nie pamiętam, bo miałem detoks od tej gry, bo po prostu uznałem, że nie robi mi dobrze i że nie powinienem, ale
Myślę, że lepiej, jak nie będziemy komentować, jak zazwyczaj dyskutujemy o Lidze Legend z Ulą i z tobą, bo Ula używa słów takich jak degeneraci,
zgadza się.
dziwni, chorzy ludzie i tego typu rzeczy, więc może... A ona gra w tą grę, także...
Ona mnie wciągnęła z powrotem w tę grę. Dziękuję, Ula. Tak, ale no poza Ligą Legend przychodzi mi do głowy też taki właśnie sentymentalny przykład, jaki mam z czasu dzieciństwa Margonem, bo tam były różne eventy, zresztą nie tylko na święta, na Halloween też. I pamiętam, że no, był chyba jakiś po prostu kalendarz adwentowy, że wręczali jakieś prezenty z różnymi przedmiotami, które robiły różne rzeczy.
Nie pamiętam już konkretów, nie pamiętam szczegółów, ale faktycznie jest to element taki, myślę, dość typowy, że zwłaszcza w grach przeglądarkowych, grach multiplayer, że pojawiają się te czasowe po prostu elementy. Myślę zresztą pewnie Fortnite'a też by można było podciągnąć, ale ja akurat jakimś zapalonym graczem Fortnite'a nie jestem, więc konkretnych przykładów ciężko mi jest teraz przywołać.
Ale tak, no to jest to samo, co właśnie przy GTA Online i wiele gier faktycznie to stosuje. Zacząłem się zastanawiać, czy przypadkiem tego w Metinie nie było nawet przez moment.
Mogło być. W Tibii pewnie też, ale again, no trzeba by...
Tak, ale tutaj się nie wymądrzamy, bo nie wiemy.
Myślę, że Smoczy, jeśli coś takiego się wydarzyło w Metinie, to na pewno nie omieszkałby montażowo o tym wspomnieć.
Dokładnie, dokładnie tak. Natomiast to, co mi dzisiaj przypomniałeś mi bardzo dosadnie grę pewną, świąteczną bardzo i to była gra Yeti Sports Pingu Throw. Tak, klasyk, absolutny klasyk, który polega na spadającym pingwinie i stojącym Yeti i to Yeti robi taki zium, zamachuje się maczugą i ten pingwin se leci i to jest tak na tym polega.
Klasyk. Absolutny klasyk. Tak, i im dalej poleci, tym więcej punktów się dostaje.
Tak, i to jest gra. To jest zdecydowanie jedna z gra z naszych czasów dzieciństwa.
Tak.
Jedna z gier.
Przy czym ten motyw świąteczny to w sumie nawet nie pamiętam, to chyba śnieg był po prostu.
No tak, no pingwiny, Yeti, tak, dokładnie.
Ale jakby śnieg równa się święta. Tak samo pingwiny, yeti, jakby wiadomo, one też, no.
Wszystko się zgadza, wszystko się zgadza, ale myślę, że taką quintessential świąteczną grą, poza jednym przykładem, który podam później, jest Deluxe Ski Jump. No bo sorry, ale Małyszomania i oglądanie, no Tomasza, znaczy Tomasza, różnych skoczków. Nie chciałem powiedzieć Tomasza Hajto z jakiegoś powodu, <laughs> ale to nie leżałem w kontekście.
Wydaje mi się, że nie było skoczka, który...
Nie no, tam była pani skoczek, ale nie będziemy mówić o tym dalej.
Nie będziemy mówić.
<laughs>
A nie no, myślę, że mogło ci chodzić o...
Adama Małysza, o Stocha mi chodziło, o Żyłę.
Był z nazwiskiem Kot, ale nie był to Tomasz Kot.
Tak.
Tak, ale no był Kubacki, był Żyła, był Stoch.
W każdym razie oglądacie skoki, a jak się oglądało skoki z Adamem Małyszem, to się grało w Deluxe Ski Jump, czyli grę, w której jak ktoś był gigaczadem, to miał wielki szacunek na dzielni za to, że robił najdłuższe skoki na skoczni, najlepiej z telemarkiem, który później mógł zaprezentować przed swoimi kolegami, jak tylko podłożyli mu nogę.
Zgadza się. No mi się kojarzy mniejszy hit. Zdecydowanie mniejszy hit, myślę.
Skoki narciarskie, nie?
Nie, to było o Zimowe Igrzyska Olimpijskie 2007.
Okej, dobra, ten hit. Dobra, to faktycznie to był hit w Bydgoszczy, Oskar, faktycznie.
Ten hit, tak. Na to wychodzi. Znaczy nie wiem, nie mam pojęcia, jaka była historia, że ta gra wpadła w moje ręce, ale po prostu pamiętam, że można było grać i że byli tam polscy skoczkowie. Najwyraźniej to było na licencji, bo faktycznie były nazwiska. Chyba nie było polskich znaków, więc Małysz to był chyba Malysz. Tak, zgadza się. I pamiętam, że mieli takie charakterystyczne różowe stroje, bo chyba to było najbliższe, nie wiem, barwom Polski, bo czerwień pewnie była zarejestrowana dla innych nacji, czy biel i czerwień. No i całkiem przyjemnie się grało, miło wspominam, dużo godzin spędziłem. Też świąteczne, no bo też śnieg, wiadomo.
No tak. No ale nie, no, nie oszukujmy się, ogółem gry takie właśnie sportowe mi się bardzo kojarzą ze świętami, no bo też gadaliśmy właśnie, zanim tu przyszliśmy, o grze Steep, którą właśnie zagrałem jakiś czas temu, parę lat temu w święta i tak mi właśnie się skojarzyła. Wiele osób z jakiegoś powodu hejtowało tą grę, ale ona po prostu też nie była jakaś przesadnie skomplikowana. Po prostu polegała po prostu, ja to nazywam trochę takim miksem bardzo ubogiej wersji Tony'ego Hawka wymieszanego z Need for Speedem, tylko że nie jeździsz autami ani deską, znaczy deską możesz snowboardową, no ale na przykład jeździsz na nartach.
Ale
I dla mnie widowiskowo ta gra naprawdę się fajnie prezentowała zawsze, graficznie, to było całkiem spoko.
w sumie teraz jestem aż ciekawy, bo skoro mamy zimowy odpowiednik Tony'ego Hawka, to czy na przykład jest jakiś surferski? Że jesteś Tonym Hawkiem, tylko że na falach.
Ej, to jest w sumie ciekawe, ja nie słyszałem za bardzo, to jest niezagospodarowana nisza, to jest
Chyba że jest coś, o czym nie wiemy.
w sumie, no to Techland, CD Projekt macie szansę zrobić grube pieniądze tworząc Surfers, Deluxe Surfers Jump.
Oj tak. Myślę, że to może być hit na Hawajach zaraz za ostatnią Yakuzą.
Dokładnie, dokładnie tak. Natomiast, no, przejdźmy, myślę, do takich najbardziej, najbardziej świątecznych dla nas, czyli oczywiście Wormsy.
Wormsy, tak.
Wormsy, gdzie no śnieg, czapeczki i tak dalej, boom.
Były te elementy, były jakieś świąteczne mapy. No ja bardziej Wormsy miło wspominam, dlatego że tam faktycznie spędziłem dużo czasu w święta grając ze znajomymi. Po prostu po Wigilii.
Tak, to była idealna gra właśnie świąteczna, żeby grać z kuzynami w koopie.
Tak, tak.
To było albo przeciwko sobie, albo w koopie. I ja właśnie pamiętam najlepiej te czasy, jak mieliśmy słabe komputery u kuzyna i graliśmy jeden na jednej części klawiatury, drugi na drugiej części klawiatury.
Ja chyba dosłownie jednego Sylwestra tak spędziłem, że po prostu graliśmy w Wormsy.
No dokładnie, dokładnie. Sylwestra albo my najczęściej Wigilię tak właśnie <laughs> spędzaliśmy, zamiast siedzieć z rodzicami, to no to cóż, to
Słuchaj, jakby rodzice grali też w Wormsy, to by z nami siedzieli, no.
dokładnie. No i tak samo Mafia 2, no to już nie koopowe, ale ewidentnie no najbardziej, nie wiem, czy nie najbardziej świąteczna gra, mimo że to nie jest, nie ma tam dekoracji świątecznych.
Musimy zrobić plebiscyt po prostu najbardziej świąteczną grę.
Tak, bo teraz mówię w sumie, tak, bo teraz aktualnie każda gra jest najbardziej świąteczna i tak właśnie powiedziałem, że wszystkie te gry na tej liście są najbardziej świąteczne, każda jest top 1.
Tak, otworzymy głosowanie. Tak, tak, absolutnie.
I wy możecie to zmienić, oczywiście możecie zagłosować, pisząc komentarz: Rusnar, jesteś debilem, wcale nie masz racji. Więc generalnie, ale ja się z wami nie zgadzam i ja uważam, że każda z tych gier zasługuje na wysokie miejsce albo na pierwsze miejsce. W każdym razie Mafia 2 nie ma absolutnie nic związanego ze świętami. <laughs> Po prostu jest śnieg.
Jak to? <laughs> Oszukiwałeś mnie cały ten czas.
<laughs> Tak, więc dlatego jest najbardziej świąteczną grą. Przejdźmy dalej. <laughs> Kolejną taką grą, która ma epizod świąteczny, jest Bully, gdzie dostajemy sobie świąteczny sweterek i też właśnie można rzucać śnieżkami, o ile pamiętam, więc zmienia się aura, zmienia się... No oczywiście mamy misję do wykonania, jak w każdej innej misji w Bullim, więc tylko krótko o tym wspomnę, no bo w zasadzie to nie jest tak, że cała gra jest o to oparta, to jest tylko jakiś tam fragment tej gry, więc warto o tym wspomnieć. Pamiętajmy też o już osobnych przykładach, jakimi są Jazz Jackrabbit, Christmas Chronicles i Holiday Hair. To były, jak spytałem się Michała Mańki, jakie są najbardziej świąteczne gry, to oczywiście odpowiedział Mafia 2, ponieważ nie ma tam nic związanego. Nie, tak naprawdę powiedział, że Christmas Chronicles właśnie Jazz Jackrabbit, że Jazz Jackrabbit w ogóle dla niego tak zapadł w pamięć jako gra świąteczna, że w ogóle nie skojarzył, że tam nie ma, jakby najbardziej kojarzył te świąteczne etapy. Najbardziej właśnie ta gra mu się kojarzy świątecznie. I ona faktycznie ma taki vibe, jak taka płyta z gazetki jakiegoś, jak się to nazywało, Play albo Cybermychy.
Cybermycha, tak.
Tak, która właśnie idealnie była rozdawana na święta. To jest taki vibe, to jest świetne i bardzo fajnie się w to gra swoją drogą, do dziś.
Zgadza się. Chociaż no, jakby przez głównego bohatera mogłoby się wydawać, że ta gra akurat powinna się z innymi świętami trochę kojarzyć.
Tak, to prawda. I teraz wiesz, co mi jeszcze się przypomniało? Icy Tower. Icy Tower totalnie świąteczna gra, mimo że znowu...
No tak.
Ale to jest gra typu właśnie znowu siedzimy z kuzynami i gramy po prostu kto wbije się jak najwyżej i wszystko jest skute lodem.
Mi ta gra się bardziej kojarzy mimo wszystko po prostu z lekcjami informatyki niż ze świętami.
To prawda, to prawda.
Właśnie powiedziałbym, że ze świętami średnio, przez to, że raczej w to święta nie grałem, bo nie było lekcji informatyki, bo nie było szkoły.
No tak, racja, racja.
Tak, ale no jakby tematycznie jest to <laughs> IC w nazwie.
Czyli właśnie razem zgodziliśmy się, że to był beznadziejny przykład, więc mam o wiele lepszy, przepraszam, o wiele lepszy przykład, jakim jest Hitman, bo w Hitmanie mieliśmy, w tym nowszym Hitmanie, było też w Blood Money, ale akurat tu chcę wspomnieć o nowszym Hitmanie, bo go znam dużo lepiej i tam był fragment gry, który był dorzucany w związku ze świętami, bodajże w 2016 roku i to się nazywało Holiday Hoarders, gdzie mieliśmy misję jako święty Mikołaj pokonać dwóch panów, którzy byli ewidentnie... Przepraszam, oni wcale nie byli wzorowani na postaciach z Kevina samego w domu. Absolutnie wcale. Wcale nie ma tutaj nic, nic, nic wspólnego, nawet ksywki wcale nie. Tam był Marv, o ile pamiętam.
Tak, ja myślę, że oni byli po prostu na liście niegrzecznych dzieci.
Dokładnie, dokładnie.
Tak.
Więc można było ich pokonać i bodajże od 2021 roku te postaci... To już jest quest, który po prostu możecie sobie dalej wykonywać, także no tak to wygląda. Wiesz, co zaraz powiem, Oskar, prawda?
Ja chciałem zauważyć, że nazwa tej gry, jakby tej serii już padła w tym materiale.
Tak? A, No dobra, Yakuza.
I to nawet ja powiedziałem, a nie ty.
Tak? No dobra, okej, dobra.
Wyprzedziłem cię.
No, Yakuzy tradycyjnie w dużej mierze toczą się w grudniu.
Przechytrzyłem cię.
Po prostu to jest trochę jak ze Szklaną Pułapką, że to jest trochę takie, wiecie, quintessential grudniowa gra, chociaż nie zawsze. Ale seria Yakuza właśnie jest mocno powiązana ze świętami, z grudniem i tak dalej. Bardzo często są dekoracje w sklepach świąteczne, aczkolwiek dla mnie wszystkie odsłony nie są aż tak świąteczne. Ja nie gram cały rok. Najbardziej świąteczna dla mnie jest Yakuza 5, no bo mamy tam Tsukimino i generalnie wszystko dzieje się w prowincji Hokkaido. Więc tak, jak najbardziej, to jest najbardziej świąteczne miejsce, no bo śnieg jest wszędzie, skoki narciarskie, polowanie na niedźwiedzie w środku lasu, które wcale nie było męczące dla wielu graczy. Także no Yakuza pod tym względem naprawdę, jeśli chodzi o całą serię, nie powiedziałbym, że ona jest mocno świąteczna, ale piątka faktycznie to jest taka gra, którą mógłbym powiedzieć, że jest świąteczna.
Mhm.
Problem w tym, że etap świąteczny, czyli zimowy, de facto jest <laughs> najbardziej męczący i najgorszy w całej tej odsłonie i dla mnie jest jednym z najgorszych w serii, ale wiem,
Ale czy to nie jest trochę metafora świąt w sumie, że...
że po prostu jak nie lubisz świąt, tak? To
Nie, bardziej na zasadzie, wiesz, przygotowanie do świąt, sprzątanie przed świętami, gotowanie przed świętami.
polowanie na niedźwiedzia w lesie.
Nie możesz jeść, bo to jest na Wigilię, a potem zjedz, bo się zepsuje.
Okej.
To wszystko, to jest trochę trud.
No dobra, ale... Czyli chcesz mi powiedzieć, że...
Może to jest taki ekwiwalent dyskusji politycznej przy wigilijnym stole.
Czyli nie, ja myślę, że to jest bardziej ekwiwalent chodzenia po sklepach i próbowania dorwania jakichkolwiek prezentów, bo twoja babcia ma już absolutnie wszystko i chcesz jej kupić coś, a jeszcze moja babcia ma na imię Ewa, więc ma imieniny zaraz po świętach, więc musisz jej kupić dwa prezenty, co jest absolutnym cudem, żeby coś kupić sensownego.
Prawda.
To było zdecydowanie zbyt personalna dygresja, którą pewnie zostawimy w filmie. Natomiast kolejnym przykładem, który zapewne dla nas masz, jest The Escapists, o ile dobrze kojarzę.
Tak, The Escapist bodajże w dwójce pamiętam, że była chyba świąteczna mapa, gdzie po prostu wcielało się w elfa, który, albo w elfy, jak się grało w multi, które próbują uciec z... To chyba była takie więzienie, fabryka zabawek. Mam nadzieję, że to nie jest na bazie prawdziwej historii, bo to by było całkiem przykre, smutno by mi było.
No, to prawda.
Tak, a poza The Escapist to kojarzę jeszcze, że był chyba jakiś dodatek do Saints Row'a czwórki, gdzie faktycznie jakby były te motywy świąteczne obecne. Chyba trzeba było uwolnić Mikołaja z symulacji. Bo to był cały wątek tej właśnie symulacji w czwórce.
Okej. Tak.
One mi się trochę mieszają, bo przez to, że tam była ta sama mapa, ale tak, no był ten dodatek i widzisz, no te motywy świąteczne naprawdę w wielu grach były obecne.
To prawda, to prawda.
To jest istotny motyw w grach.
Mamy też zapisany przykład South Parka Kijka Prawdy, bo oczywiście Mr.
Tak.
Hankey świąteczny.
Tak, Mr. Hankey to też jest element dla tej serii w ogóle jakby też serialowej nieodłączny. No i pojawił się także w grze, w Kijku Prawdy.
Nie wiem, jak było z tą drugą, czy się tam pojawił, no ale ta druga to była generalnie zimowa.
O którym mówisz?
Ta...
A, mówisz o Snow Dayu. Nie, no to Snow Day, no to tak, to jest typowo świąteczna odsłona, ale nie mówimy o Snow Dayu.
Tak. Tam też pewnie się pojawił. Nie mówimy o Snow Dayu.
<laughs> Nie mówimy o Snow Dayu, to nie jest, to nie. My chcemy wam dać tutaj fajne przykłady i na tym zakończmy tą dyskusję. I myślę, że będziemy na tym zbliżać się do końca tego materiału. Bardzo dziękujemy wam, że chcieliście posłuchać naszego bardzo zorganizowanego i absolutnie nie chaotycznego podsumowania, jakie gry kojarzą nam się z Oskarem ze świętami. I też chciałem dodać, że przypomniałem sobie właśnie, że taki film na naszym dziale wideo, który mi się najbardziej kojarzy ze świętami, to właśnie filmy nagrywane z Oskarem. Jak sobie teraz przypomniałem.
Tak, nagrywaliśmy przecież 2 lata temu chyba na TV Filmy, tak, materiał o świętach, jakąś reakcję.
Na TV Filmy. Tak. Nagrywaliśmy nie jakąś, to była reakcja na najbardziej porąbany religijny film.
Chyba najgorszy film świąteczny.
Tak, najgorszy film świąteczny.
Tak, coś takiego.
Ale wiecie co, to nie oglądajcie może lepiej tego filmu świątecznego. Jak coś możecie obejrzeć sobie, to naszą reakcję na to, ale Jezus Maria.
Powiem tak, był gorszy niż Yakuza filmowa.
No tak, na Jakuzie zasnąłeś, ale tutaj tu nie byłeś w stanie zasnąć nawet, bo to było tak złe.
Na Yakuzie zasnąłem. No.
No dobrze, no chyba pozostaje nam życzyć wam po prostu wesołych świąt. Pewnie nie wiem, który to będzie film w kolejce, ale generalnie w każdym z tych filmów życzymy wam wesołych świąt, bo życzymy wam wesołych świąt, życzymy wam dokładnie wszystkiego nawzajem, żeście odpoczęli, grali w fajne gierki i byli zadowoleni z życia razem ze swoją wspaniałą rodzinką i przyjaciółmi.
I wszystkiego nawzajem.
Także no dobra, to się nie żegnamy, ho, ho, ho.
Zgadza się. Dziękujemy.